Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy czciciele Matki Boskiej Fatimskiej, cieszę się, że jesteście w Kościele, aby oddać cześć Maryi, bo ona jest przewodniczką dla nas ku wyborze dobra. A jeśli chcemy dobro wybrać, to musimy ją naśladować oraz słuchać to, co ona mówi, czego ona od nas pragnie. A czego pragnie? Dowiadujemy się o tym właśnie z objawień, bo Maryja wybierała sobie te dzieci po to, aby przekazały wiadomość dla wszystkich ludzi. I popatrzmy na tę drogę duchową tych trojga pastuszków. Matka Boska 103 lata temu zapytała Łucję, Franciszkę i Hiacyntę, czy chcecie ofiarować się Bogu, aby znosić wszystkie cierpienia, które On wam ześle, jako zadośćuczynienie za grzechy, którymi jest obrażany, i jako prośba o nawrócenie grzeszników. I Łucja w imieniu dzieci odpowiedziała: tak, chcemy. I wtedy Matka Najświętsza powiedziała do nich: będziecie musieli wiele cierpieć, ale łaska Boża będzie waszą siłą. I teraz reakcja na te słowa Maryi świętego już Franciszka, małego chłopca. Powiedział pewnego dnia tak: tak bardzo kocham Boga, ale On jest smutny z powodu tylu grzechów. Gdybym tylko był zdolny, aby go pocieszyć. Wszystko przecierpię, co tylko będzie chciała Matka Boża. Ja tylko chcę dostać się do nieba. Zobaczcie, proste, dziecięce słowa, ale kryją istotę i sedno naszej wiary. Dalej, co powiedziała Hiacynta? Cierpię z miłości do Pana Jezusa, jako zadośćuczynienie niepokalanemu sercu Maryi za nawrócenie grzeszników i za Ojca Świętego. Biedny Ojciec Święty, musimy się za niego dużo modlić.
I dlatego ulubione akty strzeliste Hiacynty były następujące. O mój Jezu, kocham Cię. Słodkie serce Maryi, bądź moim ratunkiem. Niepokalane serce Maryi, nawróć grzeszników. Zachowaj duszę od piekła. Chciałabym, aby wszyscy ludzie poszli do nieba. I jaki testament zostawiła ta mała święta, święta Hiacynta? Kochaj bardzo Pana Jezusa i niepokalane serce Maryi i składaj dużo ofiar za grzeszników. Kochaj bardzo Pana Jezusa i niepokalane serce Maryi i składaj dużo ofiar za grzeszników. Testament świętej. Testament, który ona wypełniła i który musi wypełnić każdy z nas. Bracia i siostry, i teraz patrzmy, jak to było, kiedy te 103 lata temu Matka Najświętsza się objawiła i jak siostra Łucja to opisała. Wróćmy troszkę do jej wspomnień. Następnego dnia, kiedy zbliżała się godzina wyjścia na miejsce objawień, poczułam się nagle pchana jakąś dziwną siłą, której nie byłam w stanie się oprzeć. Wyruszyłam więc umyślnie, przechodząc obok domu wujka, aby zobaczyć, czy była tam jeszcze Hiacynta. Zastałam ją w domu razem z Franciszkiem. Oboje na kolanach przed łóżkiem płakali. No to co, nie idziecie na miejsce objawień? Zapytałam ich. Bez ciebie nie mamy odwagi iść. Chodź z nami. Idę, powiedziałam. Wtedy ich twarze rozjaśniły się i poszli za mną. Ludzie czekali na nas w tłumie po drodze i z trudem dało się nam przejść na miejsce. Był to dzień, w którym Najświętsza Panienka objawiła nam tajemnicę. Potem, aby wzniecić mój ostygły zapał, powiedziała: ofiarujcie się za grzeszników. Mówcie Jezusowi wiele razy, a szczególnie kiedy ponosicie jakąś ofiarę. O Jezu, czynię to z miłości ku Tobie za nawrócenie grzeszników i na zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi.
Jakie były wątpliwości matki Łucji? Otóż, dzięki naszemu dobremu Bogu podczas tego objawienia znikły chmury z mej duszy i odzyskałam znowu spokój. Moja biedna matka niepokoiła się coraz bardziej, widząc tę masę ludzi przychodzących ze wszystkich stron. Ci biedni ludzie, mówiła, przychodzą tutaj oszukani z pewnością przez wasze kłamstwa. A ja naprawdę nie wiem, co mam robić, aby im oczy otworzyć. Pewnego dnia jeden mężczyzna, który z nas bezczelnie kpił, wyzywał, a nawet nieraz bił, zapytał moją matkę: ciotko Mario Roza, a co ty powiesz o widzeniach twojej córki? Nie wiem, odpowiedziała. Wydaje mi się, że jest oszustką, którą cały świat uważa za wariata. Nie mów tak tego głośno, bo ją jeszcze ktoś zabije. Są ludzie, którzy mają na to ochotę. Ach, na tym mi nie zależy, byleby ją doprowadzili do wyznania prawdy. Ja zawsze powiem prawdę, choćby była przeciw moim dzieciom, przeciwko komukolwiek, nawet przeciwko mnie. I rzeczywiście tak było. Moja matka mówiła zawsze prawdę, chociażby była na jej niekorzyść. Za ten dobry przykład my, dzieci, jesteśmy jej bardzo wdzięczni. Pewnego dnia znów próbowała zmusić mnie do wyznania mego kłamstwa, jak się wyrażała. I dlatego postanowiła zaprowadzić mnie nazajutrz znowu na plebanię, abym przyznała się proboszczowi, że skłamałam, abym prosiła o przebaczenie i odprawiła pokutę, którą mi proboszcz nałoży. Atak był tym razem naprawdę silny, a ja nie wiedziałam, co robić. Po drodze wstąpiłam do domu mojego wujka. Poinformowałam krótko Hiacyntę, która jeszcze była w łóżku, i poszłam dalej z moją matką. We wspomnieniach o Hiacyncie już powiedziałam ekscelencji, jak ona i jej brat przeżywali to doświadczenie, którym nam Pan Bóg zesłał, jak czekali na mnie przy studni, modląc się. Po drodze moja matka prawiła mi kazanie. W pewnym momencie powiedziałam jej drżącym głosem: ależ mamo, jak mam powiedzieć, że nic nie widziałam, skoro widziałam? Moja matka zamilkła. A kiedy doszliśmy do plebanii, rzekła: słuchaj teraz dobrze. Ja tylko chcę, Abyś powiedziała prawdę. Jeżeli widziałaś, to powiedz, żeś widziała. Jeżeli nie widziałaś, to przyznaj się, że skłamałaś. Potem weszliśmy po schodach do góry i dobry proboszcz przyjął nas w kancelarii z całą uprzejmością. Powiedziałabym nawet bardzo serdecznie. Wypytywał mnie z całą powagą, ale po ojcowsku. Posługując się różnymi fortelami, aby sprawdzić, czy nie zaprzeczę sobie lub czy nie pomylę się w jednej rzeczy z drugą. W końcu pożegnał się z nami, wzruszając ramionami, jakby chciał powiedzieć: nie wiem, co mam sądzić i co z tym zrobić. Po kilku dniach wujek, ciocia i moi rodzice otrzymali polecenie od władz, aby następnego dnia o oznaczonej godzinie stawili się w starostwie, mój wuj z Jacyntą i Franciszkiem, mój ojciec ze mną. Starostwo znajduje się w Wilanowa, trzeba tam było iść dobre 3 mile, odległość poważna dla trojga dzieci w naszym wieku. A jedynym środkiem lokomocji w tamtych czasach były albo własne nogi, albo jakiegoś osiołka. Mój wuj oświadczył od razu, że stawi się sam bez dzieci i tych dzieci swoje, a więc Jacynty i Franciszka, absolutnie nie zaprowadzi do starostwa. Na piechotę nie wytrzymają tej drogi, mówił, a na grzbiecie osła się nie utrzymają, bo nie są do tego przyzwyczajone. Poza tym nie mam obowiązku dwoje takich małych dzieci prowadzić na sąd. Moi rodzice myśleli inaczej. Moja pójdzie. Niech odpowie sama. Ja nic z tych rzeczy nie rozumiem. A jeżeli kłamie, będzie dobrze, gdy zostanie ukarana. Nazajutrz, wczesnym rankiem, posadzili mnie na osiołka, z którego spadłam w drodze 3 razy. Pojechałam w towarzystwie ojca i wuja. Zdaje się, że już opowiedziałem ekscelencji, ile Hiacynta i Franciszek wycierpieli tego dnia, sądząc, że mnie zabiją. Co mnie najbardziej bolało, to obojętność, jaką mi okazywali rodzice, którą odczuwałam tym bardziej, gdy widziałam, z jaką miłością wujostwo otaczało swoje dzieci. Pamiętam, że w czasie tej podróży doszłam do takiej refleksji, jak różni są moi rodzice od wujostwa. Aby swe dzieci obronić, sami stają w urzędzie. Moi rodzice oddają mnie z największą obojętnością władzy. Niech robią ze mną, co chcą.
Cierpliwości, mówiłam sobie w duszy. Mam przecież to szczęście cierpieć z miłości ku Tobie, mój Boże, za nawrócenie grzeszników. Ta myśl dodawała mi otuchy w ciężkich chwilach. Starosta przesłuchiwał mnie w urzędzie powiatowym w obecności ojca, wuja i wielu innych osób, o których nie wiem, kim byli. Starosta chciał mnie zmusić, abym mu wyjawiła tajemnicę i żebym przyrzekła nie iść więcej do Cova da Iria. Aby to osiągnąć, nie szczędził pochlebstw, a w końcu i gróźb. Widząc, że nic nie wskórał, odprawił mnie, zapewniając, że jednak o wszystkim dowie się, chociażbym miała życie przepłacić z tego powodu. Wujka mego upomniał za to, że nie spełnił jego rozkazu i wreszcie pozwolił nam wrócić do domu. Drodzy bracia i siostry, to macie fragment tych wspomnień siostry Łucji. Jak pięknie to opisała, ileś mieli trudności te dzieci po objawieniach, no bo przecież diabeł zaczął wtedy działać. Ale było wielu przeciwników. Nawet matka jej nie mogła zrozumieć tych objawień, ale zobaczmy, duch jest mocniejszy, silniejszy. I Łucja się nigdy nie załamała i była tym świadkiem. Zobaczcie, ile lat dożyła, aby świadczyć, że Maryja się naprawdę ukazała, że to, co powiedziała, się wypełniło i ta jej prośba, żeby się modlić o nawrócenie grzeszników, jest nadal aktualna. Bracia i siostry, wczoraj były wybory w Polsce. Dzisiaj Polacy dziękują za to, że ten prezydent, co jest za życiem, wygrał. Nawet był w Częstochowie. My zdajemy sobie sprawę, że za ponad 100 dni Amerykę czeka to samo. Ta walka, kto tu będzie prezydentem. I dlatego jest też wezwanie, żebyśmy się modlili, żebyśmy prosili Matkę Boską o opiekę, żeby ten świat nie zginął, bo jest tyle ludzi, co chce walczyć z Bogiem, co się chce odwrócić. Już słyszymy, tu kościół spalili, tam kościół spalili, tu statuę nawet Matki Boskiej zniszczyli. Widzimy, co się dzieje. Jak jest brak Boga, bracia i siostry, no to człowiek idzie na dół. Dlatego niech was będzie wiara mocna i silna.
Nie zapomnijcie, że jedyny ratunek jest w Matce Najświętszej. Dear brothers and sisters, especially those who don't speak Polish, I was talking to the people especially about the apparition of Our Lady of Fatima 103 years ago, and how those three children, what they experienced, how they were persecuted, because Blessed Virgin Mary told them, you will be persecuted. But remember, pray a lot for the conversion of sinners. Today we are here at this Mass to remember what Blessed Virgin Mary told us 103 years ago. Pray a lot for the conversion of sinners. Pray a lot for peace in the world, because without God we are nothing. Look at our country, what's going on in our country. A lot of people are right now fighting against God. Especially we who believe in Jesus, we have to ask Blessed Virgin Mary for a special protection. Thank you for being with us, and pray a lot and keep your faith alive.
Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam on. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Dziewica przecudna w koronie wlęku, jej płaszcz jak śnieg biały, różaniec w ręku. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.